Hej!
Hej! <laughs> Tak, trochę nieśmiało do tego podchodzimy.
Tak, ale no.
No.
E, dzisiaj robimy taki filmik, na którym pokażemy taki kod na...
Aha. Taki hak, że tak powiem.
Tak, trochę taki hack na pieniądze, znaczy na Star Coins, że <clears throat> możemy, że po prostu macie na koncie dziesięć tysięcy Star Coins.
Tylko że blokują potem nam konto.
Um, tak, tylko że blokują potem na zawsze konto.
I najlepiej i tam wbija od razu szósty level, możemy dawać komuś listy
E, tak, właśnie. E, link do tego haka będzie w opisie, e, a ja już mam e, ogólnie ściągnięty ten e, hack.
w opisie. A ściąga się go dość łatwo, więc tam.
I tak, bo no tak, o właśnie, wygląda tak. Tutaj już go widać. E, I trzeba stworzyć nowe konto do tego, na potrzeby tego, na zawsze.
Tak, bo potem blokują i...
I po prostu lepiej nie robić tego na swoim.
Znaczy nie na zawsze, ale jeśli byście chcieli trwać parę tysięcy, parę dni, to, to fakt.
Znaczy, na zawsze mniej więcej. Parę tysięcy dni to no.
I wybieram jakąś losową dziewczynę tam.
Dobra, jakąś czekam. Czekaj, nie, nie może być taka brzydka.
No tak, niech nie będzie aż taka...
Dobra, osoba.
Dobra, jest okej.
Dobra, załóżmy, że jest. Pisz jakaś, nie wiem, jakakolwiek nazwa.
I co?
Um, tylko żeby zapamiętać łatwo. Zapamiętasz to?
Nie!
No właśnie!
<laughs> Dobra.
Coś krótkiego.
Co to? Nie wiem.
E, obojętnie.
Dawaj, wymyśl coś.
<laughs> Testowa maszyna.
Dobra, dobra, okej.
<laughs> I jakieś, jakiekolwiek hasło.
Hasło. Tak, tak.
I, e, mhm, i akceptuję.
Dobra. I akceptujemy.
Ok. I od razu już może to przewinę. To nie ma sensu. Szybciej. Przestań, przestań.
<laughs> Agnieszka robi.
W ogóle Agnieszka tym razem jest ze mną, nie?
Agnieszka kurwa robi.
Nie przez telefon, ani nic, jest koło mnie tutaj.
No i I śpiewamy piosenki.
I tak fajnie. I śpiewamy. No trochę tam, no Agnieszka śpiewa, dobra.
Ja śpiewam. Weź to i
Czekaj. Tak, bo to jest denerwujące.
kto by to lubił?
Ech, chyba nikt. Ym.
I, i co? I lag. To się nazywa lag.
A. Dobra, to nic, nie przeszkadza mi ten lag. I teraz wpisujemy, e, wpisujemy tutaj e, lo, e, login. Dobra. No i teraz hasło trzeba wpisać. Dobra, i teraz dajemy na P L, czyli, no bo to Polska, dajemy login in.
Okay. Mm, tak, Polska. Mhm.
O, coś jest źle.
I tak
Nie, czekaj, coś źle wpisane.
coś jest źle wpisane.
Czekaj.
Zobaczymy, bo czasami jak źle wpiszecie, to wyskakuje coś takiego i patrzymy. O, jest, login.
O, jest, zalogowane, logged in.
I musimy tak trzy, znaczy tak
I, i tak, i musimy tutaj dać najpierw e, to, czyli że tak, czyli że już zhakowało.
yy, level, że szósty level, hacker, hacker.
I teraz dajemy tutaj hack.
Mhm. Trzy razy tak dajemy hack, tak?
Mhm. Jeden, tutaj będzie dwa.
I tak jak się załaduje i no, jak się załaduje, to zielony.
Czekaj, poczekaj, spokojnie. I trzeci raz i już się załadowało. I tutaj ścięło się, ale to nic. Odświeżamy stronę. I trzeba się jeszcze raz zalogować. Wszystko pokażę ładnie.
Tak, tak. Mhm.
Um, Um,
Nie, już chcemy.
No bo ja zawsze, nie, bo ja zawsze numerki wpisuję przy swoich tych loginach.
Tak, zawsze mamy jakieś numerki przy tych.
No, a ja zazwyczaj mam jeden, dwa, trzy <laughs> czasami.
A ja nie lubię. I damy na nasze, na moje konto, bo mi zblokowali i gram na, a, aktualnie gram na Agnieszka Ku, Ku, Agnieszka Ku, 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 Ku.
Tak, to jest dokładnie.
Tak.
I dlatego właśnie
I zobaczymy, pokażemy wam też, że te prezenty tam e, po prostu będą, otworzymy je.
e, dokładnie. O, już widać, mamy szósty level i dziesięć, dziesięć tysięcy.
I musimy przy te prezenty.
I trzeba teraz tylko te nagrody. Patrz, jak się zlagowało, że nawet nie widać tej.
O!
Aha, bo to jest, aha, chodzi o to, że bo nie dałam Pixie Star znowu.
<laughs>
Ale jest na to sposób, moi drodzy.
No.
Może przy okazji pokażemy, jak nie mieć Pixie Star znak.
A Agnieszka pokazała Julii, bo Julia nie umiała.
Tak, e, tak, nie umiałam, nie, nie wiedziałam. Zresztą to jest dla mnie niepotrzebne.
Kliknij nas, jak się drugi raz logniemy na Movie Star Planet, bo tutaj za pomocą odświeżenia strony się wylogowujemy, drugi raz się zalogujemy, to wtedy możemy kliknąć na Star V I P, na ten tutaj na dole pakiecik, tak, tutaj.
Tutaj jest Star V I P. Star V I P. Tylko czekaj, zaraz pokażemy, odbierzemy te głupie nagrody.
O matko.
Ach, tylko pamiętajcie, żeby, y, jeśli chce, nie, chce, nie chcecie mieć Pixie Star, to na początku jej nie zapraszajcie, znaczy nie potwierdzajcie tutaj na początku.
Tak, a prawie, bo to nie zadziała po prostu. Nie przyjmiemy jej.
No. No, kurde.
Yy, taki lag. No dobra, to okej.
O, dobra, jest. Spokojnie, spokojnie. To już chyba wszystko.
Jeszcze coś i klikamy na tutaj.
E, na tutaj Star V I P.
I znika nam ta zasłonka.
I powinno się teraz to, o właśnie, pojawiło się, potem możemy to zamknąć i już, już możemy wszystko robić, nie musimy tego wcale potwierdzać.
O. I już. I nie mamy, nie musimy. Tak.
I jest gotowe.
A po drugim zalogowaniu ta, ta ikonka już powinna zniknąć, ale nie wiemy, przy jakim Windowsie to będzie działało.
E, właśnie. No właśnie.
I szukamy teraz nazwy.
E, tak, to jest drugie konto Agnieszki. Możecie zapisać do znajomych.
Możemy, bo to jest biedne konto, ma czwarty level.
No. No, takie zapasowe, tak? I tutaj możemy dać prezenty, dziesięć tysięcy.
A dodałam listę?
No, dodałaś listę, robiłaś listę.
A
Tak.
ho, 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 ho.
Dobra. Damy wszystko.
I potem zobaczycie, że po prostu to nie będzie działało. Konto będzie zablokowane.
Znaczy, tak, będzie później, na pewno będzie. Ja robiłam jeszcze na innych kontach, to próbowałam wcześniej. I tak, na naszych kontach też, ale mało rzeczy.
Na naszych kontach też, tak.
No, nie było to tyle dużo, ale
A nie wiem, naprawdę nie wiem, za co nie zablokowali, może za tego haka.
jak za tego haka, jak ty nie robiłaś żadnego haka.
No dobra, ale wiesz, za takie jakieś hakowanie ubrań, że od konta, ale wątpię, bo ciebie nie bloknęli.
Ale o to chodzi. Dobrze, już. Nie, nie blokuję.
No i nie musimy tutaj nic robić, wylogowujemy się i to konto potem się zobaczymy, czy da radę jeszcze raz w ogóle.
Loguj. Tak, bo już dałam wszystkie prezenty. No, bo nie wiem, bo po jakimś czasie dopiero blokują, nawet czasem na następny dzień, więc nie wiem, jak to jest, nie?
Tak, to różnie bywa, tak, ale możemy pokazać jedno z hakowanych kont.
Dobra, to proszę. Tak, mo możemy pokazać.
Y
Ja pokażę jedno już y, zablokowane konto, na którym już sobie wysyłałam rzeczy.
dobra, okej, i hasło.
No, wpisuj.
I te prezenty rzeczywiście tam są.
Dobra. Tam są, tak, tak, prawda?
Hmm. Mamy. To się zaloguje.
O, ciekawe czemu tak długo.
Nie. To się ostatnio tak długo nie mam. Próbowałam już dużo razy. Dzisiaj w ogóle tak jakoś. O, i znowu jakieś ostrzeżenie, dobra.
Mhm. Wręcz no.
No.
Dlatego mam muzyczkę w tle, jakby coś nie mówić, tylko czekać.
Dobra, już, już.
<laughs> Jesteśmy i ten fakt.
I teraz... O, dobra. O, i proszę, są te od testowej maszyny.
Testowa maszyna.
Są, są te wszystkie prezenty. Ubrać to wszystko?
No, czekaj, na razie damy.
Ubierzesz?
A, ubieramy, dobra. <laughs> O, dobra, jaki like.
Aha.
Okej, ubierz. No i mamy ubranie na sobie i tutaj mamy szaf, więc...
Wszystko działa super, jak dacie z tego konta normalnie prezenty z List Exchange.
No więc super.
Wszystko normalnie działa.
Dobra, to damy ok, bo wolę te uszka.
Mhm.
I możecie zapraszać na tym koncie, bo, bo już tutaj właśnie, czekajcie, pokażę wam ubrania z haka, bo tutaj jedyne pokażę wam rzeczy, jakie ja zakupywałam, a jakie są z haka.
Mm.
To tak, z hak, kupiłam tylko te, to i to już było na początkowe, te rzeczy są z haka. Ym, tutaj to jest z haka, to, nie, to tylko jest z haka, o, faktycznie, tylko to jest z haka, bo to już sobie sama kupiłam, spodnie już były na początku, buty te są z haka, ogólnie wszystkie,
No. Oprócz których oprócz...
oprócz tych, bo te sobie wysłałam z klik i te już są ten, a reszta jest z haka.
I jeszcze...
I tutaj dodatki, no to mam tylko dwa, no i te ym, tutaj, ym, tak. I z haka są wszystkie włosy, tylko te kupiłam jeszcze, te były i te wygrałam w jakiejś nagrodzie. I powiem, że one aż tak źle nie wyglądają.
<laughs> Nie są takie złe.
<laughs> O matka, ogarnij się.
No, ubierz się.
Okej, i tak wygląda.
Mm.
<laughs> Napiszę w statusie, nagrywam, mimo tego, że nie mam nikogo w night.
Tak. Nie, nie musisz, dobra.
Nie, no nie napiszę.
No i co, to już chyba wszystko w tym odcinku, nie?
Mhm.
No. Także, y...
I powiemy wam, że te V I P y, na ten to jakaś chwilę mamy, próbowałyśmy chyba miliard razy.
no niestety.
Stręczyłyśmy w tym dwie godziny i to nie wychodziło. Z żadnego, z tych passive kartów, z niczego.
Niestety. Tak, lepiej nie próbujcie, chyba że jakieś dobre porady znajdziecie na YouTube. My szukałyśmy tam trochę, ale no nie udawało nam się po prostu długo i zrezygnowałyśmy z tego.
Nic, nic. Wszystko naprawdę, wszystko nie działało, nic.
No, tak trudno.
Nic.
Nie wiem, no głupio trochę z tym.
Próbowałyśmy nawet nagrywać, ale nie dość, że to nam nie wychodziło, to w dodatku nie chciałyśmy się ośmieszyć, bo nie wiedziałyśmy, jak to robić, bo coś było w ogóle...
No, właśnie totalnie nie. No, takie dziwne to było.
No.
No dobra, wydaje mi się, że to już wszystko w tym odcinku.
Na tym się żegnamy. Pa, pa!
Pa, pa!